Tak, tak, przyznaję się, ja też miałam problemy ze sprzedażą na Instagramie do momentu, kiedy nie odkryłam tej jednej e, formuły e, pięcioczęściowy serial Stories i po prostu moja sprzedaż tego dnia pff, poszybowała i mówię, będę korzystać z tego częściej. W pierwszej kolejności jasno określiłam problem mojego odbiorcy. W drugiej kolejności było e, nowe spojrzenie na ten problem, potwierdzone social proof, czyli dowodem społecznym. Do tego jedno konkretne rozwiązanie do powyższego problemu i wzmocnione to presją czasową. To był piękny dzień. Naprawdę to był piękny dzień, dlatego postanowiłam między innymi tą formułę dokładnie opisać, przedstawić na przykładach w moim e-booku Stories Queen, w którym również znajdziesz inne gotowe sekwencje do użycia, techniki sprzedaży, psychologię sprzedaży. Wejdź w umysł swojego klienta tak, żebyś wiedziała, jak adresować i komunikować swoją ofertę. Jeżeli jesteś twórczynią cyfrową, jeżeli jesteś ekspertką, jeżeli jesteś trenerką, jeżeli masz swój biznes usługowy i na dzień dzisiejszy masz problem ze sprzedażą na Instagramie, albo ta sprzedaż nie jest taka, jakbyś chciała, żeby ona była, to po prostu kliknij w link poniżej i dowiedz się więcej. Cześć!